Signe! D to har skrevet til meg. D to har skrevet til meg. De vil gjøre intervju.
Warto przypomnieć, że będzie to pierwsza tegoroczna pre-, projekcja filmowa w ramach D K F-u i w ramach przy okazji pokazu przedpremierowego, albowiem dystrycy-, dystrybucyjna premiera filmu, który Państwu zamierzamy pokazać, a którego tytuł brzmi Chora na siebie, odbędzie się dopiero w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc tym bardziej jest mi miło, że możemy szczecineckim miłośnikom dziesiątej muzy ten film zaprezentować nieco wcześniej. A sam film jest, y, debiutem prawie zupełnie w Polsce nieznanego norweskiego reżysera i scenarzysty Kristoffera Brogliego i opowiada historię, y, takiego dość toksycznego związku, a przede wszystkim no, toksycznej osobowości, jaką jest Segdi, główna bohaterka, y, która, y, rzekłbym, no, dotknięta jest dość częstą przypadłością naszych czasów, a więc jest rzeczywiście chora na siebie i chora na własną popularność i na chęć zaistnienia w przestrzeni publicznej, cokolwiek to oznacza i w jakiejkolwiek formie jest realizowane. Film anonsowany przez dystrybutora jako komediodramat, czy też czarna komedia, bardziej skłania się w finałowych sekwencjach w kierunku klasycznego dramatu. Niemniej jednak no, trzeba lojalnie stwierdzić, że jest jak na debiut bardzo dojrzałą propozycją filmową, świetnie zagraną, a poza tym no, dość wysoko ocenioną przez krytykę. Godzi się tutaj przypomnieć, że jego światowa premiera odbyła się na festiwalu filmowym w Cannes, gdzie zebrał bardzo przyzwoite recenzje. No i wszystko wskazuje na to, że no, ta historia o toksycznym, toksycznej potrzebie istnienia w przestrzeni publicznej za wszelką cenę no, spotka się również z bardzo ciepłym przyjęciem polskiej publiczności. Ja w każdym razie mam taką nadzieję i serdecznie Państwa zapraszam na pierwszy przedpremierowy seans filmowy w szczecineckim D K F-ie, środa, godzina osiemnasta trzydzieści.
Jeg blir ikke syk sånn uten videre. Det det er faktisk noe jeg har gjort med vilje. Spør folk meg det?
Nei, egentlig ikke.
Hva er det som har skjedd, Signe? Det har blitt litt verre, liksom. Å herregud, Signe. Er du stolt av meg?
Ja, det er det.